Au. Na chuj mi ta łopata? Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii poyeBANe Odpowiedzi. Witam się z wami DeeJayPallaside Kontynuujemy naszą serię, moi drodzy, dawno, bo w maju był ostatni odcinek, dlatego postanowiłem, moi drodzy, w lipcu przygotować dla was pojebane odpowiedzi. Tak, tylko że mm, był taki problem, że no fakt, przepraszam, nie chciało mi się nagrywać, ale nadrabiam to i mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie stał stosunkowo wysoko na poziomie i będzie wam się jak najbardziej podobał, bo wiem, co mnie czeka. Um, no i cóż, moi drodzy, jestem na to wszystko przygotowany i mam nadzieję, że będzie wam się podobało, także ja was zapraszam serdecznie do oglądania. Miłego seansu. Bujaka, bujaka, fu! Adolf jest pedałem czy gejem?
Nie jestem ani pedałem, ani gejem. Jestem jednorożcem. Rozumiesz?
Jak twój jednorożec Adolf i czy wie on o Ramusie?
Jakim Ramusie? Ja, ja mam się dobrze.
Adolf, bo ja muszę ci coś powiedzieć.
Jaki Ramus?
Ale...
O czym ty mówisz?
Nie, nie, proszę, bo...
Nie!
Ja ci, ja cię okłamywałem.
Nie! Nie!
Źle mi z tym.
Nie chcę tego słuchać!
Nie.
A!
Przepraszam. Adolf. D J, czy twoje auto Golf dwa wyciągnie dwadzieścia na prostej?
Too fast, too furious. Furious. I'm too fast for y'all, man. Too fast, too furious. Oh, I'm too fast for y'all. Oh, you just came home from doing a bid. Tell me what you go.
No ba.
Act a fool. Somebody broke in and cleaned out your
Wolisz biegać z majtkami na głowie, czy ze skarpetkami na uszach, albo ze spodniami na głowie?
Nie rozumiem. Co?
Gdzie pieniądze z projektu Kamera? Moi drodzy, te kwoty były tak wysokie, że w ciągu zaledwie trzydziestu dni od czasu rozpoczęcia projektu do czasu zakończenia projektu udało nam się zebrać kwotę, którą wam teraz pokażę, a jest to złotówka. Tyle nam się udało zbierać. Gdzie jest kurwa Adolf?
<laughs> Pallasida nie ma w tym. Doms. Chwilkę przyjemności zrobię. Co to? Jak szaleć, to szaleć. Ach. Ach, tu sobie włączę. O. Ech, o. To, coś się czuję obserwowany. Kurwa! Jezu! Trochę prywatności, ej! No ludzie, Jesus, no.
D J, piłeś kiedyś ocet? Ocet to może nie. Znaczy w Galacie to jadłem, ale piłem coś gorszego i zaraz wam pokażę. Moi drodzy, i ja ogólnie nie polecam. Nie polecam, piłem takie gówno. To jest wódka. Wódka jest B i jeżeli macie osiemnaście lat, to nawet tego nie próbujcie. Tak w ogóle mam na sprzedaż. Chce ktoś kupić, e, nie wiem, to jest zero siedem w Finlandii? Powąchajcie. Czujecie to? Czujesz to? Czujesz tego bełta? Nie. Chyba. D J, kurwa, co jest? Adolf gra w Lola? Kurwa, idę do Gimpera.
Ej, grać to może nie gram, dobra? Ale swojego pana to czasem lubię pooglądać. I przepraszam bardzo, ja sobie, ja wypieram się do Gimpera, nigdzie nie idziesz, bo będę żygał tęczą, jak pójdziesz do Gimpera. Wypierdolaj, wypierdolaj powiedziałem, wypierdolaj.
Wy...
Myjesz zęby śrubokrętem? Wiecie co, mam tego dość, naprawdę, nie? Bo kurwa, Adolf już mi powoli zaczyna kraść show. To jest, to są moje pojebane. On się wpi... Jego jest po prostu więcej na tych y, nagraniach aniżeli mnie. I wiecie co? Moja ulubiona pasta to Oral B, ale nie mam Orala, mam Anala, znaczy Blendamed, fuck. I wiecie co? I tak, myję zęby śrubokrętem. To jest, to jest e, nowe zastosowanie, to jest nowa technika. Ogólnie tutaj mam pastę. I teraz, moi drodzy, e, nowe zastosowanie. To się, to się stosuje od niedawna. Ja się ogólnie w Chinach nauczyłem tego. W Tajlandii trochę. W Tajlandii. To mi powiedziano, że to działa bardzo dobrze na szkliwo. Czasem można złapać takie resztki e, jedzenia, które zostaną wam, znaczy zostanie wam w szóstce, a, a jest trudno dostępne. I ogólnie wtedy możecie sobie to wyciągnąć. To jest skomplikowane, ale wszystko jest do zrobienia. D J, dalej liżesz chochle? Chochle? Proszę cię, to jest dla słabych. Teraz liżę łopatę. I dostaję es em esy. Jak jesz lody? Znaczy przede wszystkim nie kupuję tanich gówien. Zacznijmy od tego. Mam tutaj frugo, na którym jeszcze jest y, taka szać. Widać ją minimalnie, aczkolwiek widać. O, tu, o, tu widać, tu widać. Także to jest pierwszy krok. Następnie wiadomo, że go trzeba otworzyć. Ja go już trochę czasu mam i on mi się ogrzał. Dlatego trochę muszę wypić. Ogólnie to jest frugo wciągnij na zimno, smak chuj wie jaki. Aczkolwiek dobre. Ale lody jem w ten sposób.
Gay!
So gay. A ogólnie zajebiste.
Gay!
Czy ananas wyszedł z puszki? No, moi drodzy, jeszcze nie, aczkolwiek mam tu ananasa. Takie tam lokowanie produktu, chuj wie jaki tam ananasowy ananas. To jest e, pineapple slice in light syrup, czy coś tam. Ja się postaram to kurwa otworzyć, moi drodzy. I zaraz go wypuścimy na, na wierzch. Aczkolwiek to nie będzie łatwe. Pijecie, pijecie czasem ten soczek z tego? Ja pierd... Niedobre. <coughs> Kurwa. Nie no. W dupę tak jest z tym. Wiecie co? To będzie kurwa katorga, żeby to odblokować. To będzie taki achievement unlocked. Ale spoko, już pół puszki jest. Ja może pokażę, jak, jak to się tam otwiera. Tutaj tak, tak trochę. Jak będzie oczywiście cokolwiek widać. Nie no, widać, widać. I za go wypuścimy z puszki. Się chłopak tutaj męczy, bieda. K***a, tu siedzi. Patrzcie, jest ananas. Będzie słabo widać, ja nie chcę przechylić, żeby nie wylać, ale widać go. Mamy ananasa. Także kurwa, sądzę, że można go wypuścić z puszki. Wychodź z tej puszki. No. And it's done. Jesz karmę dla kotów? Dajcie like, bo będę lał ze śmiechu, jak na filmie otworzy KitKaty i będzie je wpierdalał. Mówisz masz. Specjalnie dzisiaj udałem się do sklepu w celu zakupienia tego pięknego KitKata. Czy tam KitKata, nie wiem jak to się czyta. Za magiczne złoty siedemdziesiąt pięć z cielęciną w sosie. I tu achetela galu marse. E, że to chyba po francusku. I przygotowałem sobie taki talerzyk i widelec. To będzie najgorsze, moi drodzy, dwie minuty w moim życiu. Bo ja to postaram się zjeść. Znaczy nie całe, aczkolwiek wezmę sobie do ryja trochę. Także tu coś trysło. <laughs> Widzieliście? Dobra, pachnie jak... jak karma dla kotów. God damn. Um, wyglądem to to nie zachęca. Wygląda to następująco. Nie wiem, czy cokolwiek widać, ale zaraz będzie widać, jak włożę to na talerzyk. Także jebnę trochę, a właściwie chyba całe wyjebie. <laughs> Mam, mam dlaczego? No.
Jeszcze tam coś siedzi w środku. Wiecie co? Dobra, ja to sobie wyciągnę później. Ale... Nie, dobra, to pudełko położę tu. Ale jest to gówno. <laughs> Boże, jak to wygląda? Co ja robię dla internetu? Nie wiem, milion reflinków za to po prostu. Milion reflinków. Ja to... Jezu, moja dziewczyna mnie już nigdy nie pocałuje. Już nigdy nie znajdę dziewczyny. Kurwa, ja się boję tego. Wezmę sobie... No w chuj, nie? To jest straszne. Jesus. Ja to zjem przy was. Wezmę sobie tyle. And good luck. <laughs> Życzę mi szczęścia. Oglądam na Sodomu różne gówna, ale... Ale tego się boję. O ja pierdolę. Do not try this at home. Ja pierdolę. W życiu nie jadłem gorszego gówna. O ja pierdolę. Dobrze, że mam jeszcze tego rożka z fruga. Połączenie oddechu kota i smaku tego gówna jest straszne. Nie. Nie próbujcie tego. D J, już od piątego odcinka proszę cię o odpowiedź na moje pytania, więc tak. Ile razy zrobiłeś kanapkę z margaryną?
D J poszedł srać, więc ja odpowiem. Spierdalaj. Dobra, nie chciałem być niemiły. Zawsze wszystko robię źle.
X D więcej filmów, X D więcej filmów, X D więcej filmów, X D więcej filmów, dziękuję, dobranoc, robię spam, robię spam, robię spam, robię spam, robię spam. Widzicie? Niektórzy nie mają co robić w swoim życiu. Później przychodzą takie ciężkie chwile dla każdego z nas i to jest smutne. To jest bardzo smutne. To jest bardzo poruszające. Ci ludzie są tacy zagubieni i potrafią odnaleźć swoistej drogi do szczęścia. Dlaczego? Dlaczego nikt im nie chce pomóc?
Czy potrafisz wyrewolwerować wyrewolwerowany rewolwer, którego wyrewolwerował wyrewolwerowany na sto chujów rewolwerowiec podczas lizania liszki i kiedy za oknem spadł bąk na strąg, a strąg mu pękł, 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 pękł strąg, a bąk się zląkł. Taki kozak? Taki kozak? Litwo, ojczyzna moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i odpisuję, bo tęsknię ku tobie. Masz dziesięć złotych w telefonie za tylną klapką? No wiesz to, że nawet nie wiem, aczkolwiek to jest warte uwagi, moi drodzy. Jakby ktoś od razu pytał, Sony Xperia J. E, tak wygląda moja tylna klapka. Tutaj mamy otwarcie, także moi drodzy, zobaczymy, co tu się kryje za e, tylną klapką. Uwaga, uwaga, ja może tak jakoś odwrócę. I uwaga, i uwaga. Zaraz zobaczymy. Proszę bardzo i... I co, coś jest. To jest, moi drodzy. To jest Zbyś... To jest Zbigniew! Nie. Zygmunt! Zygmunt! dwieście złotych. Ale to jest wszystko jasne. Ja wiem, czemu tak jest. Wiecie, dlaczego tutaj jest dwieście złotych, a nie dziesięć? Bo to nie jest telefon plebsu. Lubisz sok z gumi jagód? Nie wiem, bo nie piłem, ale mam dwuipółlitrową Pepsi, na którą cię yy, biedaku nie stać. Czaisz, k***a? Dwa i pół litra. Aż sobie wstrząsnę. I już nigdy jej nie otworzę, bo jak wykurwi, to jak w Czarnobylu. Czy hajs się zgadza i co sądzisz o dopochwowej antykoncepcji X D? Wiesz co, ja sądzę w ogóle, że antykoncepcja jest chuj, bo gumki często pękają, a to jest przykład. Chciałem sobie założyć kondoma na głowę i, i wyszła taka Pocahontas bardziej. Ty. Tyle mam do powiedzenia. O. O tyle. D J, kurwa, czemu już drugi raz Adolf jest w mojej wannie?
Co mi tu pierdolisz? Jestem w swojej wannie. O, patrz. O co ci chodzi? Ja rozumiem.
Eee, stary, co my tutaj właściwie robimy? No nie wiem. O, a co my mieliśmy robić? Dlaczego ty trzymasz miecz? Nie, nie wiem, no chyba mieliśmy się bić. No co ty? Nie wiem, no naprawdę, no mieliśmy się bić chyba. O czym ty mówisz? W ogóle nawet nie wiem. Nikt mnie o tym nie poinformował, ty tutaj z jakimś mieczem wyskakujesz. No się bronię, stary, no. Stary, no nie chciałem cię bić, no przepraszam, no. No nie wiem, ktoś rzucił, podrzucił czy coś ten miecz, no nie. I stary, nie wymyślaj, ja wiem, że miałeś jakieś naganne po prostu myśli w stosunku do mnie i wiem, że to się tak nie może skończyć. No wiesz, no w sumie ja też tak sądzę, to, to nie wiem, no może jakaś zgoda czy coś, jakiś anal, oral. Wiesz co, stary, nie, po prostu, nie no, przygiąłeś, stary. Nie, nie, ja z tobą nie dyskutuję już. No ale weź się nie wąchaj, no. Zamilknij, proszę cię, zamilknij. Chodź na, na chwilę. Dzięki. No, także moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wraz z Adolfem chciałbym wam bardzo podziękować za to, że wytrwaliście. Yy, dobra, Adolf, wypierdalaj stąd. Dzięki. Yy, także chciałbym wam bardzo podziękować za to, że byliście i że obejrzeliście ten odcinek i mam nadzieję, że się podobał. E, także ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka facebook kropka com slash DeeJayPallaside and thumbs up oraz do mojego sklepu z koszulkami D J Pallaside Capsule kropka p l, jak i zarówno do zadawania pytań w pojebanych pytaniach. Także my się widzimy już w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że nie za pół roku, tylko ciutkę wcześniej, może nawet, nie wiem, za tydzień, dwa, może coś takiego, w zależności od tego, jak będziecie pytali, e, zobaczymy. Także ja wam już e, serdecznie dziękuję, żegnam was, komentował DeeJayPallaside i niech moc bujaka, bujaka będzie z wami. Odmeldowuję się.